Nie wiem, czy to dlatego, że te postacie stoją aż tak daleko, ale te modele wydają się stąd straszliwie brzydkie. Spójrzcie, spójrzcie na to! No, z bliska już wygląda dużo lepiej ten model. Tutaj nie ma na co narzekać. I w sumie bardzo dobrze, ponieważ to właśnie pani chcemy publiczność z Twitch T V będzie gwiazdą dzisiejszego odcinka. Nie ma takich. Bastion na mnie najdzie. Albo ja na niego. A! Wilson! I wracamy do akcji. Jeden. I jeszcze raz. To mi się podoba. Uuu, Wilson! Blokowanie nie daje masakrycznie dużo, ale zawsze to miło nie tracić zdrowia. Z jakiegoś głupiego powodu. Zobaczmy, co my tu mamy. Nie chciałem robić tamtej rzeczy. I bardzo prawdopodobne, że zginę za niedługo. Jeżeli szybko czegoś nie zrobię, to na sto procent. No dawaj, bo ona już prawie leży. On też już prawie leży. Proszę bardzo. Ktoś jeszcze gdzieś tutaj będzie się pałętał. Um, ta, większość drużyny w ogóle ich żyje. Uuu, bardzo ładnie. Trochę boję się go gonić. Więc nie, nie ryzykujmy, zostaj... nie zostajmy na miejscu, mamy tysiąc zdrowia. Więc my mam na myśli ja. Dobrze. Nie było tutaj sprawiedliwości. Dobrze, przyblokowane jakoś? Nie, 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 nie. Na Winstona nie będę zużywał tego. To trzeba będzie wykorzystać w inny sposób. I to nie jest ten sposób. Dobrze. Fajnie by było, gdyby ktoś jeszcze przyszedł, to by było można szybko i bezpiecznie naładować te pozostałe siedem procent. A tak to wolę zaczekać. Skoro już możemy przejść do tego punktu programu.
O. Nie zdjąłem nikogo, ale powiedzmy, że udało się ich jakoś odciągnąć. Żołnierz? Reinhardt? Już niebawem Winston? Wszystkie te zabójstwa w naszym programie. Ty nie jesteś nasz, nie? Nie. Widzę krew. Proszę bardzo! Nie taki diabeł straszny. Walka u waszego boku to przywilej i zaszczyt. Dziękuję. I zaraz po tym wszyscy wyszli z serwera. Walka była zaszczytem i przywilejem, ale teraz muszę już iść do kogoś innego. O, o. Fuj, ledwo co zdążyłem postawić to dziadostwo. Wow, niemiło. Dobrze, dobrze. Tylko... Są tu wszyscy. O, doskonale, doskonale. Wyczyściliśmy drużynę, wow, nie wierzę. Ehm, niewygodne miejsce, bardzo łatwo będzie im to rozwalić, ale... Z daleko tu tam i proszę bardzo. Od biedy, ale się udało. Jestem bardzo ciekawy, kto będzie miał zagranie meczu, bo coś mi mówi, że to będzie miało związek z tamtym wyczyszczeniem. A może nie? A, a może jednak to będzie to? Tak, to będzie to. Czterech zabitych i cała drużyna była wtedy wyczyszczona. Mo- mo- mogę zginąć! I moi przyjaciele też! Woohoo! No dobra, ale tak na serio, gdzie jest jakaś osoba, która może nas uleczyć? O, dobra, ale perfekcyjnie to zrobił. Dobrze, że łyka te swoje piguły. Niedobrze. Pff, do, dobry meme. Tak nie, nieco ponad dekadę do tyłu, ale... Jestem pewien, że w dwa tysiące siódmym roku naprawdę bym się uchachał. Dobra, i teraz znowu muszę pykać z pistolecika. Nie podobają mi się te sytuacje. Nie podobają mi się ani trochę.
Jeżeli mnie weźmie na hak, to to jest koniec. Basy podkręcone, ale wolałbym, żeby coś podobnego mogło się zdarzyć w momencie, kiedy miałbym zbroję. Wiem, że to się nazywa inaczej, nie interesuje mnie to. Zginąłem w najmniej odpowiedniej chwili. Tyle pracy na marne. I to z powodu tego dziadostwa. O matko. On to zrobił, nacisnął Q. Halo? To chyba będzie jednostronna runda z kolei. Buuu! O, o. <laughs> Czterech! Jakimś niespotykanym zrządzeniem losu. Tak zastanawiałem się, e, czy w ogóle za, za tym rogiem kogoś znajdzie to, ale znalazło. Cały domek rozpierniczony. Jedyny powód, dla którego to nie był cały team, to dlatego, że e, z pistolecika chyba kogoś zabiłem na samym początku. Ktoś będzie musiał zrobić naprawdę coś masywnego, żeby to przebić. Dobra, więc przegraliśmy, ale może na osłodę będę miał chociaż tą cutscenkę. Ale nie wiem, ciężko powiedzieć. Czemu nie mogę nigdy dostać miłych rzeczy? Ale badziewie, matko święta! Ale syf! Nie mogę w to uwierzyć! Że tamte poczwórne zabójstwo... O, okej. Okej. Z tymi liczbami nie mogę się kłócić. No! No! Proszę nie uciekać. No! Proszę tu nie przychodzić. Proszę tutaj nie przybywać. No, wreszcie. Jeżeli mógłbym nazwać jakąś postać w tej grze, która jest jedną z najbardziej natrętnych, to pewnie byłaby ona. Wciąż przejęliśmy cel. Ja! Nawet zakichanej asysty nie dostałem. Znaczy w sumie dostałem, tylko się ona tutaj niby nie wyświetliła. Bo to było uznane, e, że ja też ją zabiłem. O matko! O kim to ja przed chwilą mówiłem?
Wynoś się stąd. Jeżeli możesz. Jeżeli byłabyś tak uprzejma. Brrr. To mi się podoba. Liczyłem na trzy przynajmniej osoby, ale to mi się też podoba. Ja, ja nie popuszczę. Ja będę w nią strzelał, dopóki jej nie zabiję. O, jak się czai, żeby mnie zrzucić. Mm, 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 mm. O matko boska, już po mnie. No dawać! Bo oni już tego raczej nie przejmą. A chcę zrobić jeszcze raz! Królika! Jeden. Brrr, dogrywka! Nikt już nie stoi na punkcie, to koniec. Znerwcie to! Zabiję ją. Kurde! O! Było! Był dźwięk! Słyszałem! Moja super zdolność jeszcze się ładuje. Bu, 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 bu. Kula harmonii. Dziękuję. Czuję, że już niebawem będę w idealnej harmonii. Masz się nie leczyć, masz strzelać, żebyś nie trafił. Tak. To właśnie powiedziałem. Taki jest właśnie cel tego przedsięwzięcia. Zawsze obecna. Zawsze fruwa. Okej. Ktoś musi przejąć ten punkt. Dobra. To chyba ona. Owszem, to ona. O matko. O matko! Ona tam stoi. O matko! Zaraz we mnie strzeli. Więc tak, mogę albo ryzykować i wyjść, co prawie na pewno zaskutkuje byciem zestrzelonym, albo poczekać w spokoju, aż napełni się jeszcze te siedemdziesiąt pięć procent. <laughs> Okej, to mi się na pewno przyda bardzo często. <laughs> To po prostu jest najlepszy tekst, jaki widziałem w grach komputerowych.
OSZUKIŚCI!
Że co? Nigdy w swoim życiu nie słyszałem takiego tekstu. O nie, znowu będzie tutaj fruwała.
Jak ja tego nie znoszę, to nawet nie macie pojęcia. Chyba że lata w takich małych pomieszczeniach. Wtedy jest spoko. Ale to nie jest małe pomieszczenie, to jest otwarta, otwarta przestrzeń. No dobra, mamy to póki co. I w sumie niewiele się dzieje. U, cześć! Głową muru nie przebijesz, tak mi powiedziano. Oła! O, dużo tam ich się zrobiło. To jeden? Czy ja słyszałem, ale urwał? Chcę myśleć, że tylko mi się to przesłyszało. Ale wiem, że tak wcale nie musi być. Lucia. O matko, to się pojawi za duży czas. Już po mnie. Mam dwa punkty zdrowia! Halo! Chcieliśmy mówić, że to ten Genji jest właśnie tym gościem o najwyższym levelu w ich drużynie. Znaczy, normalnie nie powiedziałbym, że to jest wyznacznik czegokolwiek, ale mimo wszystko tutaj da się yy, zobaczyć zależność pomiędzy poziomem gry a fizycznym poziomem, jak mniemam. O shit, to było blisko. <laughs> Bliżej już nie mogło być. Zastanawiam się, czy wbić, czy nie wbić. Dwóch zabitych. Jak zwykle. Chcę się jeszcze, raz jeszcze posilić na tą trójeczkę chociaż. Brrr, uciekam. Spadł, spadł! O, o. Smoczka nie chcę. Poczekam w spokoju, aż tutaj się z powrotem to pojawi. Proszę bardzo. I powiedziałbym, że chciałbym wrócić na górę, ale wygraliśmy, zanim to się mogło stać. Jakim cudem, kiedy gram nią, to zawsze idzie tak dobrze dla całej drużyny, ale kiedy próbuję brać Orisę, to nagle cała drużyna zaczyna głupieć i dostajemy w dupsko przez dziesięć minut. Odwalże się w końcu. Dziękuję. Muhaha! Um, no i niesiemy flagę z powrotem. Tutaj.
Super. Zamknij się! Pff, <laughs> dobra. Wielkie dzięki. Mmm, brzydko mi to pachnie. I jest tam tego więcej. Bum. Kurde! Ostrzegałem cię. Jak już mówiłem. Słyszę krzyczącego Wilsona. Widzę skaczącego Wilsona. Widzę wrogiego Wilsona. O, was już tu dużo. Dobra. Jeszcze tylko Wilson. Od biedy, ale się udało. To nie jest nam tutaj potrzebne. O, shit. Teraz tak, yy, musimy coś zrobić tutaj. To też proszę bardzo, zwiększmy obrażenia dla wszystkich. Wow! Strategicznie zostawiona tarcza! Teraz Wilson. Nie mam bladego pojęcia, co się dzieje. <laughs> Serio, nie mam bladego pojęcia, co się dzieje. Ale gwizdnęliśmy ich flagę i ktoś z prędkością światła przychodzi tutaj. To musi być Wilson! Może kogoś tam przyciągnie. Znowu flaga nasza. Idę za tym Wilsonem. Patrzcie, jaki uparty. Jeszcze lata. Ale nie udało mu się. Jeszcze jedna flaga i wygramy. Wow. Nie powiem, to jest, to jest dosyć duża innowacja. Jedna z największych, jakie widziałem w naszej drużynie dotychczas. Zaiste będzie to ewenement na skalę światową, jeżeli nam się tylko uda. Oh my gosh, normalnie w to nie wierzę. Udało nam się. Chyba. Wzmocnijmy obrażenia. Nieco. O mój Boże, nie mogę w to uwierzyć, wygraliśmy.
Myślący Winston. Ale Krasnal zostaje zagranie meczu, bo będzie naparzał w działko, mam rację? Tak, to jest ten moment. Znaczy niekoniecznie naparzał w działko, ale... <laughs> Tak, naparzał w działko, uwierzcie lub nie. Dwa razy w ciągu jednego zagrania meczu moje oczekiwania zostały kompletnie zmienione. Czujecie te leczące bity? Jak coś, ktoś chce rozwalić wam imprezę? Imprezę możecie oficjalnie uznać za rozwaloną. O, bohaterowie jednak żyją wiecznie. Ucieknę. Ale się uwzięła! Flaga jak, jak była gwizdnięta, tak znowu jest gwizdnięta od nich. No, i ty nie żyjesz. Więc nie, nie powiedziałbym, że to ci się wielce opłaciło. Gdzie ta łaska? Chcesz wyjść? Nie ma! Denied. Dobra, uleczmy się tutaj. Jeżeli komuś by przyszedł jakiś głupi pomysł do głowy teraz, to ja mogę bardzo szybko tutaj użyć królika. Nie, już on nawet nie próbuje, on po prostu się chowa. Nie denerwuj mnie i po prostu zgiń. Serio? Już nawet wstydu nie macie. Wszystkie symetry świata łączcie się i budujcie działka byle gdzie. Nie mam nawet bladego pojęcia, co się tu dzieje. Aaaa! Jesus. No wreszcie trochę udało się odblokować ten stalemate. O, no co ty nie powiesz? Idę po flagę. No oczywiście, że o kimś musiałem zapomnieć. O, udało się. Okej, zaczynamy wygrywać. Tego się nie spodziewałem. Powiem więcej, to jest ostatnia rzecz, jakiej w ogóle się spodziewałem. Jak do tej pory to tak przebiegało jak, jak krew z nosa, jak mam być szczery. Okej, oni gdzieś mają teleporter, więc dlatego ich tutaj nie widzę po drodze.
A, dobra, przygrzanie zablokowane. No dobra, możemy chyba lecieć dalej, nie? Byliśmy przy, przybici praktycznie rzecz biorąc do muru, ale jakimś niespotykanym zrządzeniem losu udało nam się zawrócić. Matko Boska, zabieramy znowu. Wow. Myślałem, że to nasz tutaj tak sobie lata bezkarnie. No dobra. Zabrali naszą flagę. Jeżeli tego nie przejmą, to będziemy mogli wygrać. Dobra. Winston zlikwidowany. Zwracamy flagę i to będzie zwycięstwo dla nas. O matko! Nie mogę w to uwierzyć. Cytując Borsofrana, nic, tylko sobie stoję.